Dzień dobry moi kochani, witam Was ponownie i zapraszam na następną bajkę. Dzisiejsza bajka to bajka estońska, a jej tytuł to Trzy prządki złota. Posłuchajcie. Dawno, dawno temu w Wielkim Borze żyły sobie trzy przepiękne dziewczyny, ale żyły w małej chatce, która była własnością strasznej czarownicy. Czarownica cały czas wykorzystywała młode dziewczyny do tego, aby przędły złote nici. Od rana do wieczora dziewczyny ciężko pracowały i w zasadzie nie widziały żadnego innego człowieka poza swoją macochą wiedźmą. Wiedźma była bardzo zła. Kiedy cokolwiek się stało i dziewczętom nie udało się swojej pracy wykonać, biła je sękatym kijem i nie pozwalała jeść chleba i pić mleka. Bardzo chciała mieć jak najwięcej złotej przędzy i nikt właściwie nie wiedział dlaczego i skąd znalazła się ona w jej chacie w ciemnym borze. Co jakiś czas, mniej więcej raz w miesiącu, macocha zostawiała dziewczyny, dając im bardzo dużo pracy do wykonania i mówiąc, że ma być ona w całości wykonana wtedy, kiedy wróci. Dziewczęta bardzo się bały swojej macochy, ale spoglądały na słońce, które wstawało rankiem, i na księżyc i gwiazdy wieczorem, kiedy kładły się spać. Jednak macocha powiedziała, że jeżeli kiedykolwiek któraś z nich przerwie nić, nić straci swoją barwę, nie będzie już taka piękna i błyszcząca i złota, a wtedy rozprawi się z prządką inaczej. Dlatego dziewczęta całymi nocami przyglądały się złotej przędzy i bały się strasznie, żeby nigdy nitka nie pękła. Któregoś dnia, kiedy siedziały i przędły, usłyszały tentent kopyt. Cóż to może być, pomyślały, przecież nie widziały żadnego innego człowieka oprócz złej macochy. To był królewicz, który będąc na polowaniu zabłądził i szukał drogi w ciemnym borze.
Zobaczył nagle ścieżkę i mały domek, ale nikogo w nim nie było. Prządki schowały się w komorze, bo bardzo bały się, któż to może do nich przyjść. Królewicz stukał i stukał w drzwi, ale nikt mu nie otwierał. Popchnął je mocno i najpierw zapukał do komory, w której zła czarownica zostawiała złotą przędzę. Komora nie drgnęła, czyli nikogo w niej nie było. Przeszedł kawałek dalej i zobaczył małą komórkę, w której skrzypiały drzwi, ale trochę światła, jak gdyby widać było od dołu. Popchnął drzwi i zobaczył trzy prześliczne dziewczyny, piękne jak zorze, a najpiękniejsza z nich była najmłodsza. Serce zabiło mu mocniej, gdy zobaczył dziewczynę. Najstarsza z prządek zapytała: kim jesteś, panie, i czego tu szukasz? Jestem synem króla tej krainy. Zabłądziłem na polowaniu i nie sądziłem, że w naszej krainie znajdę tak piękne dziewczęta. Ośmielona tymi słowami i jego dobrocią, najmłodsza popatrzyła i powiedziała, że dola ich jest dość ciężka i bardzo by chciały, żeby ktoś je uratował. Poczęstowały królewicza chlebem i mlekiem i z rzewnymi łzami pożegnały się, myśląc o tym, że kiedyś przyjedzie je oswobodzić. Usiadły wszystkie i zaczęły prząść na nowo. Ale najmłodsza, która tak bardzo zapatrzyła się na młodego królewicza, w pewnym momencie zerwała swoją złotą nić. To było straszne. Nici zrobiły się szare, brudne. Próbowała je wyprać, próbowała odzyskać blask. Niestety, tak jak mówiła macocha, jeśli któraś nić przerwie, już nigdy nie odzyska ona swojego blasku. Strasznie bała się powrotu macochy i tego, co z nią zrobi, bo przecież zagroziła im. Rankiem macocha wróciła. Kiedy zobaczyła, że nici są szare, a najmłodsza prządka płacze nad nimi, wciągnęła ją do komory. Najpierw zbiła laską sękatą i powiedziała, że czeka ją śmierć głodowa. Żadna z sióstr nie ma prawa przynieść jej niczego do picia ani do jedzenia. Siedziała biedna prządka i płakała, ale do okna nagle zbliżył się czarny kruk.
Popatrzyła na niego, a dziewczyna znała mowę ptaków. I poprosiła, aby pomógł jej w ten sposób, żeby poleciał do królewicza i opowiedział mu, co się stało w chatce macochy. Siostry czekały, kiedy macocha zaśnie. Kiedy zasnęła już bardzo mocno, po cichutku chyłkiem przyniosły dziewczynie trochę chleba i trochę mleka. I robiły to co drugi dzień. Inaczej pewnie rzeczywiście umarłaby z głodu. Kruk poleciał do księcia i postanowił opowiedzieć mu, co się stało, ale przecież książę nie znał mowy ptaków. Usiadł więc w ogrodzie królewskim i zaczął rozmawiać z sikorką. Na szczęście w tym ogrodzie znajdował się też dobry druh królewicza, syn króla wiatrów. On znał mowę ptaków i posłuchał kruka i wtedy mógł przekazać wszystkie wiadomości królewiczowi. Królewicz postanowił oswobodzić dziewczęta, ale zajmowały go jeszcze sprawy kraju, których nie mógł odłożyć na półkę, ponieważ zły sąsiad chciał zawojować granice. Pojechał swoim wojskiem i wygrał bitwę. Ale nie było go parę dni. Dziewczyny straciły zupełnie nadzieję na to, że uda im się odzyskać wolność i uratować najmłodszą siostrę. Kiedy jednak wrócił królewicz z powrotem, postanowił poprosić swojego druha, aby powiedział krukowi, że dziewczyna ma stanąć przy kładce niedaleko chatki za siedem dni i siedem nocy. Wtedy będzie mógł przyjechać ją zabrać. Opowiedział też swojemu ojcu o pięknej dziewczynie, w której się zakochał. I wtedy rzeczywiście po tych siedmiu dniach, kiedy siostry wypuściły ją i stała przy kładce, bała się, że już książę ani królewicz nie przyjadą. A jednak i książę wiatrów, i królewicz zjawili się. Królewicz zabrał dziewczynę ze sobą i postanowił z nią uciec. Ale zostały jeszcze siostry, które przędły złotą nić. Obiecał im, że też je uratuje.
Kiedy rankiem obudziła się zła wiedźma macocha i zobaczyła, że nie ma najmłodszej prządki, zaczęła obijać swoim sękatym kijem obydwie siostry, ale żadna z nich nie powiedziała, gdzie i z kim uciekła ich najmłodsza, ukochana siostrzyczka. Wtedy macocha nie wytrzymała. Poszła do swojego tajnego ogródka i stamtąd wzięła siedem ziół. Związała je mocno sznurkiem i powiedziała, że zioła mają być rzucone na wiatr i mają gonić tą, która uciekła, a kiedy jej dotkną, to umrze. Płakały siostry, bo wiedziały, że macocha może to zdziałać. Kiedy dziewczyna razem z królewiczem uciekała i była już na kładce przy jeziorze, nagle kłębek ziół dopadł jej sukni. Wtedy spadła w toń jeziora i szukano jej wszędzie, ale nie można było jej odnaleźć. Ani jej ciała, ani nawet kawałka szaty, który świadczyłby o tym, że utonęła. Książę usiadł nad jeziorem i zapłakał słonymi łzami. Wtedy usłyszał piosenkę. W toni jestem i zostanę, jeśli mój kochany nie uratuje mnie któregoś dnia. Nie wiedział, czy majaczy, czy rzeczywiście słyszał swoją prządkę. Ale zobaczył, że na brzegu jeziora wyrósł przepiękny kwiat białej lilii. Cóż zrobić? Tak bardzo się rozchorował. Zabrano go do pałacu i ze zgryzoty leżał tam pewnie ze trzy tygodnie. Jednak jego druh nie mógł na to patrzeć i poprosił, aby kruk poleciał do jego ojca, króla wiatrów, i poprosił o radę. Kruk wrócił po dwóch dniach i kazał otworzyć wszystkie okna w pokoju, w którym leżał królewicz, i zrobić przewiew. Wtedy to wiatr północny, przysłany przez króla wiatrów, przewiał wszystkie złe życzenia macochy i książę zobaczył, że jego druh czuje się już lepiej.
Kiedy już prawie zupełnie wyzdrowiał, przekazał mu wiadomość od ojca. Dał mu kamień i powiedział, że ma włożyć ten kamień do swojej kieszeni, a później rzucić się w toń wody, tam gdzie rośnie lilia. Zamieni się wtedy w raka, a wtedy będzie mógł obciąć łodygę, która wrasta w toń wody i zabrać stamtąd białą lilię. Białą lilię, która jest jego ukochaną. Kiedy wypłynie, musi położyć kwiat i stanąć obok ogromnego, szarego kamienia. Wtedy musi wypowiedzieć słowa: z lilii będzie dziewczyna, a z raka mężczyzna. I w tym momencie, kiedy to się stanie, oboje wrócą do ludzkiej postaci. Tak też się stało. Rak z wielkim mozołem obcinał lilię, aby wynieść ją na brzeg. Bał się, żeby jej nie upuścić. Gdyby ją upuścił, już nigdy nie odzyskałby swojej ukochanej. Ale się udało. Położył lilię na wielkim szarym kamieniu i wypowiedział słowa, które miały przywrócić ich do ludzkich postaci. Jakąż ogromną radością było to, kiedy zobaczyli się nawzajem i padli sobie w ramiona. Teraz już żadna siła nie mogła pokonać tego, aby dziewczyna została jego żoną. Zabrał ją na zamek, przedstawił ojcu, a ojciec szczęśliwy bardzo, że jego jedynak znalazł swoją miłość życia, wyprawił im ogromne wesele. Wszyscy bawili się na tym weselu trzy dni, ale zakochani tak bardzo cieszyli się sobą, że w pewnym momencie zapomnieli o siostrach, które przecież czekały na wybawienie. Czarny orzeł, który rozmawiał z krukiem, usiadł w ogrodzie niedaleko księcia i powiedział mu, że siostry czekają, aby powiedział swojemu druhowi, że chyba zapomniał o swoim przyrzeczeniu. Książę, syn króla wiatrów, poszedł do swojego druha i opowiedział mu o tym. Królewicz zawstydził się trochę, a jego piękna młoda żona rozpłakała się, że zapomniała w swoim szczęściu o siostrach, które wiodą niedolę taką, jak wiodły wszystkie trzy razem.
Postanowił, że odbije prządki. Zabrał ze sobą wojsko i nocą podjechał pod chatę złej czarownicy. Ale czarownica, patrząc w swoją kulę, wiedziała, co się szykuje. Zabrała złotej przędzy, ile tylko się dało, i rozpłynęła się jak gdyby. Kiedy wojsko podeszło pod dom, tylko w komorze zostały złote nici. Zastanawiali się wszyscy, po cóż były jej te nici i dlaczego chciała ich tak wiele. Okazało się, że chciała mieć przepiękne złote szaty, takie, jakich nie miał nikt. Dlatego, kiedy raz w miesiącu znikała, kradła promienie słoneczne, z których dziewczęta potem mogły wyplatać nici. Kiedy weszli do chaty i prządki zobaczyły swoją siostrę i królewicza, płakały z radości. Już nigdy się nie rozstali. Zabrał siostry królewicz na zamek i wszyscy odtąd byli razem szczęśliwi i wolni. A z tej przędzy, która została w chacie, uszyto mnóstwo pięknych rzeczy dla poddanych. I od tego czasu też było w tym kraju dużo cieplej, bo już żadna zła wiedźma nie kradła słońcu złotych promieni co miesiąc. Także nasza historia kończy się bardzo pozytywnie i myślę, że Wam się podobała. Ja się już dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam na następną bajkę za tydzień. Do zobaczenia!